Witam was bardzo serdecznie, mamy środę i idziemy do kurek. Dobra. Jest jajeczko, zobaczcie, jest. Dzisiaj taka aktualizacja, tutaj mam dla królika same marchewki, te trzy. A dla kurek tutaj jest jakieś rzodkiewki, marchewka kryjona, kapusta włoska. No także, o, tych ziarenek to wy <laughs> nie zjecie. Twarde. Dobra. Oj, żebym zrobił śnieg, rzucił. Dobra, będzie ciężko. Widzicie? Nie ma szans. Dobra, w każdym bądź razie mamy wodę. Będziemy karmić. Poić zwierzątka. Dobra, nie wiem jak zrobimy, może do tego zboża byśmy zalali wodę. O, tak zrobimy. Smakuje wam taka woda na pewno. Skoro pijecie. Chyba, że tak spragniony jesteście. Nie dziwiłbym się. Dobra, tutaj jest taka deska, żeby y, nie uciekał ten tak. Tak zimno. Dobra, także biorę marcheweczki. Poczęstujemy królika. <clears throat> No i tak, dzisiaj mamy środę, a jutro mamy czwartek i mam w planach właśnie rozpocząć sezon z siewów. No zamarzła, widzę, że granulacik zjedzony. Pięknie. Wszystko, co ci dałem, zjadłeś. Albo raczej zjadłaś. Dobra. To muszę ci dać granulat. Muszę ci wodę dać. O, tutaj wypadło bez problemu. Także super. Nalejemy dla królika. O! Oj, coś tu spadło. Co to jest? A, lód. Dobra. No, w każdym bądź razie tak, trzeba sprzątnąć królikowi. To takiego czegoś odkładam, tak. A tutaj patrzcie, oskubał, jak mu dałem za pierwszym razem te gałązki. Tak nieźle oskubał. No, tutaj syf jest po tych jajkach dalej. Co kwoka siedziała w listopadzie i jest syf. Yy, hmm. Tu zamarznięte. Na lód te. A ja po coś przyszedłem. Ale nie wiem po co. W każdym bądź razie, jeśli przyszedłem, to damy pić. A, wiem, po granulat. Co, kocur? Królik cię interesuje? O, trzeba ci sprzątnąć, bo tam leżą bobki. Dobra. No, zjadła już jeden kawałek. Dobrze.
Tu położyłem gałązkę, bo zapach jest. Yy, to trzeba wziąć do sprzątania, tylko rękawice. A. O, przymarzło. Przymarzło. Patrzcie, kurki. Pieją w kurniku i to jeszcze wieczorem. Nie wiedzą, jaka jest pora dnia może. Dobra. Jo! Co jest? Tak się przestraszyłaś? No czekaj, no. Co? Ale. Płochliwa. No idź, idź. Dobra. A Jezu, ja ci sypię sam granulat. A owies przecież stoi. Dobra. Będę musiał iść do szopy po owies i sobie tutaj przynieść całe jakieś wiadro. Dobra. Tu mają kurki mieszankę swoją, o której już opowiadałem w jednym z odcinków. Tutaj mają tak. Jedzonko, rozlane, woda. Yy, to odstawiam. No i idę teraz sprzątać. Także wybrałem, ile dałem radę. Co? A ty podjadasz, o. Co, podjadaczu. Dobrze, jedz. Ja ci otworzę. O, otworzę, dobra. A nie, chyba nie otworzę. Przymarzło. Kurczę. Nie. Jakoś damy radę. O, widzisz. Cyk. No i dobrze. Zostajesz. Wy też zostajecie. Zabieram jajko, zabieram butlę na wodę. O, fajne, ciężkie. A, cieplutkie jajko, cieplutkie. Dawno ciepłego nie było. Co, kurki? Zostajecie tutaj. Dobra. Także ja odniosę sobie jajko i ten do domu. Także dzisiaj taki filmik poranny. Obrządki, że tak powiem, w skrócie dużym. Gdyż też zaraz mam lekcję, już w sumie prawidłowo teraz mam lekcję, ale to są jakieś y, coś tam, materiały jakieś robimy, także nic nie robimy. Bo po co? No, także luźniejsza jedna godzina chociaż odpada. Bo jest pierwsza, jakby pierwsza lekcyjna. No, <laughs> śniegu to tu jest tyle, że nie przejdę.
To znaczy no, przejdę. Aczkolwiek to nie jest łatwe, o tak powiem. No. Także widzicie, tak się prezentuje, ojej, mój dzień. Tam piesek biega. Bo dodam, że yy, w niedzielę. Nie, w niedzielę? W poniedziałek, tak. W poniedziałek to w tej szklarni yy, trochę wam zresztą pokażę, jeżeli dojdę. Yy, trochę robiłem porządki. Ciężko po tym śniegu. O, zobaczcie. Tam złożyłem co jest do spalenia, bo na kompost tego nie dam. Mimo że tu zarazy nie było, aczkolwiek do spalenia. No i kilka kijków wyjąłem, te zamarznięte to nie będę ten, bo się połamią. Się złamało jedno. Kotek! Chodź, trzeba cię do domku wziąć, bo tutaj pieski. No. W szklarni akurat nie trzeba było ten. Yy. No, nie trzeba było tak oczyniać dachów jak zawsze, bo wiało, także nic tam nie było. No, aczkolwiek ładnie zmrożono. <laughs> Trochę jest tego śniegu na pewno. Ogrom. O nie, ale czuć ten od kur obornik. Tak specyficznie. Smród normalnie czuć. A to chyba dlatego, że to jest od ten. Od tego pisklaka, co sam jest, ten duży. Dobra, także ja idę do domku. Powiem wam, jest zimno, padało ponad dobę i jeszcze później do rana, to w sumie no ze trzydzieści godzin śmiało mogę powiedzieć, że padał śnieg. Jest go ogrom. No i idę na lekcję. Yy, nie wiem, spróbuję wam nagrać coś po lekcjach, aczkolwiek nie wiem, czy się uda coś zmontować, także w przypadku gdyby nie, to dziękuję wam za obejrzenie, zapraszam do opisu, tam macie na przykład grupkę na Facebooku i różne inne portale, Instagrama, TikToka. Kotek się tam bawi. No i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!